Klub Eksperta Bosch. Akademia Wiedzy. Kurs ósmy. Wymiana przekładni kierowniczej i wykorzystanie Pass Thru w warsztacie niezależnym. Część pierwsza. Wymiana przekładni kierowniczej, odpowietrzanie układu wspomagania i uruchomienie aktywnego stabilizatora.
Dzisiaj wykonaliśmy naprawę BMW serii 7, czyli wymienialiśmy przekładnię kierowniczą, która miała wycieki i stukała. W tym samochodzie, żeby zdemontować przekładnię kierowniczą, należy zdemontować kompletną ramę pomocniczą zawieszenia przedniego wraz z zawieszeniem i rozłączyć układ hydrauliczny do sterowania aktywnym stabilizatorem i oczywiście układem hydraulicznym do wspomagania układu kierowniczego. Po montażu przekładni kierowniczej należy napełnić układ wspomagania właściwym płynem. W tym samochodzie jest specjalny płyn hydrauliczny Pentosin CF11S. Przeprowadzamy odpowietrzanie. Po odpowietrzeniu układu należy uruchomić układ aktywnego stabilizatora, który jest na wyposażeniu tego samochodu. Do uruchomienia tej funkcji potrzebny jest tester diagnostyczny, dlatego że innej możliwości nie ma, żeby ten układ ruszył. Po uruchomieniu aktywnego stabilizatora przystępujemy do kontroli ustawienia geometrii podwozia. Po wykonaniu geometrii należy skontrolować, ewentualnie wyregulować światła, dlatego że przy demontażu przedniego zawieszenia odłączamy też czujnik położenia przedniego zawieszenia i po każdej kontroli geometrii należy sprawdzić ustawienie świateł.